Czaisz, że to już piąty dzień naszego vlogmasu? Piąty dzień z rzędu słuchasz mojego bezsensownego gadania do kamery. Jak to o tobie świadczy? Myślę, że bardzo dobrze. Dzisiaj chcę pomówić o sytuacji, która też może spotkać cię przy wigilijnym stole. Zasiadasz i nagle widzisz, że jedna z twoich ciotek jest ubrana cała na biało, a w dodatku w wieku pięćdziesięciu pięciu lat postanowiła zrobić sobie dredy. Co robisz? Serio pytam, co robisz? Uciekasz? Za późno. Prawda jest taka, że bardzo mi przykro to powiedzieć, ale twoja ciotka należy do sekty. No oczywiście żartuję, znaczy może, może należeć do jakiejś sekty. Trochę przesadziłam. Prawdopodobnie twoja ciotka wkręciła się w kundalini. Czy jest dla niej jakieś wyjście? Nie ma. Wkręci pewnie też ciebie. Oczywiście to nieprawda. Nie, dlaczego ja cały czas oszukuję? Wkręciła się w kundalini, więc o tym pogadajmy. Może akurat znajdziecie jakiś wspólny język, lepiej się zrozumiecie. O co właściwie w tym wszystkim chodzi? Kundalini to nic innego jak duchowa energia drzemiąca w każdym człowieku, która może zostać przebudzona. To taka potężna siła, która może odmienić twoje życie, sprawić, że będziesz mieć mnóstwo energii. Przyjdą do ciebie po prostu wszystkie te siły witalne, moc, kreatywność. To wszystko jest gdzieś tam w tobie, ale musi się przebudzić. No niestety, no, no samo z siebie się tak nie zrobi. Po prostu trzeba to przebudzić, prawda? Przebudzić to. No i to oczywiste, że chcesz to zrobić, ale w jaki sposób? Może to się dziać poprzez medytację, odpowiednie praktyki jogiczne. Czasem podobno zdarza się spontanicznie, no ale to wiecie, ciężko w to uwierzyć, prawda? Trzeba jednak włożyć trochę pracy. A to wszystko w ostateczności prowadzi do stanu oświecenia, duchowego oczyszczenia i wejścia w stan głębokiej świadomości duchowej. I żeby nie było, absolutnie nie wyśmiewam tych dalekowschodnich tradycji. Osoby zagłębione w tę kulturę, rozumiejące wszystkie duchowe i psychologiczne następstwa, niech się świetnie bawią. Nie mój biznes. Kundalini stało się problematyczne, kiedy zabrały się za niego białe kobiety z Kalifornii. Często tak się zdarza. Doprowadziło to wszystko do powstania takiego semisekciarskiego ruchu, o którym możecie sobie obejrzeć nawet dokument na H B O. Zachęcam. Ostatecznie mam wrażenie, że trend na kundalini nieco przycichł, można powiedzieć, że pewnie przeminął, ale w niektórych kręgach dalej jest obecny. To, co w tej aktywacji kundalini może być potencjalnie niebezpieczne, to nie to, że wyjdzie z nas jakiś tam duszek i zacznie latać dookoła, no ale to, że są to bardzo często bardzo intensywne praktyki, praktyki też oddechowe, mogące prowadzić do ataków paniki, mogące prowadzić też do wejścia w stan transu. No i jak można się domyślać, jeżeli osoba jest podatna na jakieś zaburzenia psychiczne, no to może się to bardzo szybko uaktywnić. Przykra sprawa. A niestety tak się składa, że osoby, które mają skłonności do zaburzeń psychicznych, pewnie częściej będą szukały i próbowały takich rzeczy, no bo będą chciały w jakiś sposób sobie pomóc, wesprzeć się, no i przy tym mogą niestety zrobić sobie spore kuku. Wkręcenie się w kundalini może też zastąpić taką tradycyjną formę religii. Stanowi w końcu jakiś rodzaj praktyki duchowej, może nadać twojemu życiu jakieś poczucie sensu. W końcu robisz coś, co ma sprawić, że będziesz bardziej świadomą osobą, że będziesz bardziej duchowo otwartą osobą.
A to może być dla wielu osób bardzo atrakcyjne. I tak jak wspomniałam wcześniej, wydawało mi się, że kundalini dawno odeszło do lamusa i że wraz ze śmiercią jednej z głównych propagatorek tego trendu, no, że kundalini zniknęło już z radaru. Jednak się myliłam. Mm, że co? <laughs> I już. Aktywowane. <laughs> To nie, nie mogę. Ech, ty. Mhm. I wszystko byłoby fajnie, tylko wiecie, że ludzie za to płacą, nie? Szkoda kasy. No ale dobra. Sama nie wiem, może komuś to pomaga. Może to coś daje. Ktoś z was był na czymś takim? Czasami mam ochotę jakoś eksperymentalnie pójść na tego typu rzeczy i po prostu nagrać z tego filmy. Może to byłby dobry pomysł. Zastanawiam się, czy ja naprawdę jestem aż tak zamknięta. Może na mnie też by to podziałało i wiecie, jakoś odmieniło moje życie. Nie wiem, trudno mi w to uwierzyć. No może ja po prostu jestem zbyt sceptyczna. A jako zawodowa internetowa hejterka muszę jeszcze wyśmiać to, kto zawsze prowadzi tego typu zajęcia. Nie wiem, jest dla mnie coś super śmiesznego w tym, że ktoś pochodzi z Pcimia Dolnego albo Białegostoku, albo Poznania i nagle stwierdza, że będzie uczyć jakiejś dalekowschodniej techniki. Ludzie kochani, no. Naprawdę nie możecie znaleźć sobie czegoś, co jest bliższe waszej kulturze? Naprawdę, to wszystko ma energię białej kobiety z dreadami. Nie wiem, czy rozumiesz, co chcę ci tym przekazać, ale mam nadzieję, że rozumiesz. To jest biała kobieta z dreadami. Biała kobieta w średnim wieku z dreadami. To jest najlepszy sposób, w jaki jestem w stanie to opisać. I jest to wszystko to, czego <laughs> nienawidzę. Przepraszam, nie kancelujcie mnie, błagam. No ale nie wiem, no jest w tym coś, co jest dla mnie absolutnie odrzucające i niezrozumiałe. No ale tak po prostu jest. Dlatego jeżeli twoja ciotka zrobiła sobie dredy po pięćdziesiątce, chodzi cała na biało i mówi o aktywacji energii kundalini, to uciekaj.
Uwaga, uciekać!
Uciekaj, po prostu. Spakuj trochę uszek i barszczu i uciekaj.
That's enough, Mister West, please, no more today.